Dzień dobry. Moi drodzy, dzisiaj mój streaming ma dotyczyć przykładowego tekstu tak zwanego językowego na maturze ustnej i powiem szczerze, że dziwi mnie obawa tak wielu maturzystów przed tego rodzaju tekstem. W gruncie rzeczy, jako polonistka mogę Wam otwarcie powiedzieć, że to jest najłatwiejszy temat, z jakim możecie się zetknąć w czasie egzaminu ustnego. I każdemu polecam. A żeby Wam to udowodnić, przeczytam teraz fragment, w zasadzie to jest zadanie egzaminacyjne, przeczytam fragment artykułu pana Mirosława Pęczaka e, Mówi się z roku dwa tysiące jedenastego i do tego fragmentu jest oczywiście dołączone polecenie. Polecenie brzmi: czy kultura współczesna rzeczywiście jest kulturą zmierzchu pisma? Uzasadnij swoje zdanie, odwołując się do podanego fragmentu, do innego tekstu kultury oraz do własnych doświadczeń komunikacyjnych. I teraz, moi drodzy, czytam ten tekst. Jest trochę tak, jak przewidywał Marshall McLuhan, po rządzącej światem erze druku, która uwzniośliła umysł racjonalny, nadeszła era mediów elektronicznych, które sprzyjają powrotowi pierwotnej spontaniczności. Współcześni kontynuatorzy myśli McLuhana zwracają uwagę na pogłębienie tej tendencji przez nowe media. Ich interakcyjny charakter powoduje, że wraca do życia kultura oralna. I pojęcie kultura oralna od razu jest wytłumaczone pod spodem, że jest to kultura oparta na przekazie ustnym. Warto zadać sobie choćby takie pytanie, czy S M S albo wpis na internetowym forum dyskusyjnym należą do tej samej dziedziny, co informacja w gazecie albo fragment książki? Otóż wszystko wskazuje na to, że nie. Bo w przypadku S M S-ów i postów internetowych mamy do czynienia nie tylko z lapidarnością, przypominam, że lapidarność oznacza skrótowość, ale też z charakterystycznym dla języka mówionego zastosowaniem kodu ograniczonego, gdzie zawsze uzupełnieniem wypowiedzi jest sytuacyjny kontekst. O co tutaj chodzi, proszę Państwa? Sami wiecie najlepiej, że w momencie, kiedy komunikujecie się chociażby przez S M S-y czy media społecznościowe, to całym, że tak powiem, bagażem nieraz informacji jest jedna emotka albo zwyczajna kropka. Natomiast jeżeli jesteśmy w jakimś takim bezpośrednim już swoim otoczeniu, to ta nasza komunikacja wzbogacona jest różnymi symbolicznymi gestami, mrugnięciami, uśmiechami, tonem głosu. To właśnie jest ten kontekst sytuacyjny. Taki przekaz wygrywający z piśmiennością, w tym także literacką, przejawia się dziś w telewizji, kinie, no i rzecz jasna na estradzie.
Nieustannie gada się w telewizji, w dodatku gada się w sposób właściwy rozmowom potocznym. W sitcomach, reality shows, w większości telenowel mówi się za pomocą równoważników zdań, bez jakiejkolwiek dbałości o formę wypowiedzi. Kiedyś wydawało się, że gadające głowy w telewizji to przeżytek i forma wybitnie nieatrakcyjna, bo pozbawiona żywej akcji. Teraz jednak największą popularnością cieszy się gatunek talk show, czyli program z definicji gadany. Rozmowa ma być widowiskiem. Nie liczy się jakakolwiek głębia i merytoryczna doniosłość, ale dynamika. Co więcej, używana tam mowa nie musi, a nawet nie powinna mieć wiele wspólnego z literacką polszczyzną, bo ma trafić do publiki, która z literaturą ma do czynienia raczej rzadko. Powiedziałabym, że raczej w szkole, a potem to często już nie. Moi drodzy, co ja w takiej sytuacji robię? Przede wszystkim patrzę jeszcze raz na polecenie, a polecenie jest w formie takiego pytania o rozstrzygnięcie. Czy mamy zmierzch pisma? Czy mamy tak naprawdę, czyli ta kultura pisma, kultura takiej wysokiej literatury, pięknego języka przegrywa z kulturą tak zwaną oralną, prawda? I już, moi drodzy, nawet na podstawie tego, co Wam przeczytałam, jesteście w stanie zauważyć albo usłyszeć, że autor tego tekstu dostrzega, iż po prostu w naszych przekazach, w mediach zaczyna dominować ta druga, prawda? Co jeszcze nie znaczy, że się z nim zgadzacie, ponieważ tu wyraźnie jest napisane: uzasadnij swoje zdanie. Uzasadnij, a zatem ja mogę się zgodzić albo nie z tym panem. To jest cała właśnie przygoda w tym zadaniu, że ja tutaj nie szukam jakiejś głównego tezy, prawda, która tu jest, tylko ja czytam, o czym on pisze i ja mogę powiedzieć, że nie, nie ma pan racji. Albo hmm, no ma pan rację, faktycznie ta kultura pisma odchodzi troszeczkę do lamusa, prawda? I teraz, moi drodzy, ja sobie dzielę ten tekst na trzy akapity. Zobaczcie. Wydzieliłam sobie trzy akapity, takie trzy zasadnicze, bo on jest bardzo krótki. I dla własnego jakiegoś takiego pomyślenia staram się napisać jednym zdaniem, o czym te trzy akapity są, prawda? A zatem pierwszy akapit mówi o, odnosi się do e, przewidywań Marshalla McLuhana, prawda, że po erze druku nastąpi era mediów elektronicznych, prawda? No i oczywiście ta era mediów elektronicznych ma sprzyjać pierwotnej spontaniczności. Czyli w pierwszym jakby mm, akapicie zaznaczę sobie odniesienie Tutaj go sobie zaznaczę, prawda, M M, żeby tu się nie rozpisywać. Era mediów elektronicznych, prawda, spontaniczność, a tym samym kultura oralna. W drugim akapicie mamy już mowę o, o tym, prawda, że właśnie internet czy es em esy nie są tym samym co fragment książki czy jakiś artykuł w gazecie, ponieważ te es em esy zawsze są e, związane z pewną skrótowością, lapidarnością i uzupełnieniem tych komunikatów jest kontekst sytuacyjny, czyli es em es, fora, internet równa się lapidarność, prawda? Lapidarność plus ewentualnie e, kod ograniczony. No wiadomo, że nie wszystko rzecz jasna e, będzie rozpisywane szczegółowo, plus oczywiście kontekst sytuacyjny, o którym przed chwilą mówiłam. Prawda? No i na koniec, prawda, mamy, że o popularności rozmowy potocznej, tak, są preferowane w T V, prawda, wymieniane są konkretne programy, czyli talk show, sitcom, no i tutaj dla niewybrednej publiczności. Dobrze, ja sobie tak skrótowo rozpisałam te wszystkie trzy akapity, o których mamy tutaj mowę. I teraz muszę sobie pomyśleć, jakie byłoby moje zdanie? Czy faktycznie bardziej rozwija się ta kultura e, oralna, a więc ta, że tak powiem, oparta na przekazie ustnym, e, kultura, w której e, dominuje język potoczny, pewna skrótowość, e, skrócone zdania, bo tutaj ten pan zresztą wymienia e, konkretnie nawet, że mowa, która się pojawia w mediach, jest generalnie pozbawiona głębi i merytoryki, natomiast jest dynamiczna. I teraz, kochani, ja sobie tutaj na tej podstawie muszę ułożyć wypowiedź. Fragmentem mojej wypowiedzi pierwszym zawsze musi być jakiś wstęp. Myśląc nad tym wstępem, chciałabym jakoś tak mądrze zacząć. Zaczęłabym na pewno od słów, że tematem mojej dzisiejszej wypowiedzi będzie problem poruszony przez pana Mirosława Pęczaka na temat tego, czy faktycznie mamy do czynienia w dwudziestym pierwszym wieku ze zmierzchem kultury e, słowa, kultury e, pisma, prawda, a na rzecz kultury oralnej, akcentującej przede wszystkim język potoczny.
I wtedy zaczęłabym troszeczkę relacjonować, bo to jest mój obowiązek zresztą, to, o czym pan Pęczak napisał, ale nie po schodkach, że w pierwszym, drugim, trzecim akapicie, tylko mi chodziło o to, produkując tutaj te skróty, żebyście sobie zrobili taki generalny obraz sytuacji. No i zaczęłabym mówić tak. Wydaje mi się, proszę Państwa, że zdaniem Mirosława Pęczaka rzeczywiście możemy mówić o zmierzchu kultury pisma. Autor tego tekstu podkreśla, że ten zmierzch kultury pisma, pięknego słowa, dbałości o przekaz merytoryczny pogłębia istnienie nowych mediów. Wskazuje on na to już w pierwszym akapicie, sugerując, że przewidziano wcześniej, iż era druku będzie tą ostatnią erą, przed którą nastąpi ten kolejny moment rozwoju, ten rozwój pierwotnej spontaniczności. Teksty są właśnie tworzone w sposób bardzo spontaniczny, a co za tym idzie, są mocno skrócone, wręcz e, wspomagane różnego rodzaju sytuacja-, sytuacyjnymi gestami, mimiką, zmianą tonu, a dodatkowo można powiedzieć, że w obecnym czasie, w dwudziestym pierwszym wieku, e, tę kulturę oralną wspomagają ponadto nowoczesne media, na przykład internet czy też telefonia komórkowa, ponieważ przy-, tworząc es em es-a, dyskutując na forum, przede wszystkim decydujemy się na to, aby to było szybko, skutecznie, dlatego też wykorzystujemy, y, symboliczne emotki. Zmienia się przez to również jakość naszego języka i Mirosław Pęczak zauważa, iż oralność przeciwstawia się literackości. Nie dba się w ogóle o formę, o głębię wypowiedzi, jak również w żaden sposób o to, aby ona była merytoryczna. Tutaj autor tego tekstu zauważa, że widać to na przykład w popularnych programach telewizyjnych. Dominują reality shows, sitcomy, różnego rodzaju programy talk show, które są przede wszystkim oparte na gadaniu. Myślę, że autor celowo używa tego potocznego słowa gadać, ponieważ e, przede wszystkim twórcy tych programów nastawiają się na dynamiczną akcję, a te programy są adresowane do publiczności niespodziewającej się zupełnie jakichś bardzo wysublimowanych treści, tylko do publiczności, która raczej rzadko ma do czynienia z piękną książką, z literaturą, a wymaga jedynie taniej rozrywki. Prawda? I teraz, proszę Państwa, mogę również użyć takiego sformułowania, o którym przeczytałam, które bardzo mi się podoba. Ja za chwilę tego sformułowania użyję. Muszę odwołać się do własnych doświadczeń komunikacyjnych oraz do innego tekstu kultury. Kochani, Ja się z panem Pęcakiem, Pęczakiem zgadzam generalnie, że mamy zmierzch kultury pisma na rzecz tej kultury oralnej. No i to oczywiście w tej swojej wypowiedzi muszę podkreślić, a świadczą o tym według mnie na przykład popularne obecnie piosenki, nie tylko hip-hopowe, ale także piosenki tak zwane popowe. O tej lapidarności, skrótowości, czasami nawet takiemu, takiej prostocie, żeby nie powiedzieć wręcz estetyce jarmarcznej, sprzyja fakt, że dana piosenka ma mieć tylko ciekawą linię melodyczną, natomiast tekst czasami jest absurdalny, żeby nie powiedzieć wręcz, że śmieszny. Usłyszałam niedawno piosenkę pewnego zespołu, tutaj nazwy nie wymienię, ale kochani, szczególnie, że tak powiem, zastanawia mnie wartość literacka refrenu, że miłość to nie jest wtedy, kiedy jedno płacze, a drugie po nim skacze. I zasadniczo słuchając tekstu tej piosenki mam wrażenie, że chodziło tylko o to, aby konkretne wersy były króciutkie, nie składały się więcej niż z trzech czy czterech słów i żeby się rymowało. Ale kojarzy mi się to z czymś, co kiedyś nazywano rymami częstochowskimi, czyli że one niekoniecznie może są jakieś przemyślane, ważne, że się rymuje. Półtorej sylaby. Dobrze. Innym takim tekstem kultury, do którego chciałabym się odnieść, z pewnością są popularne teraz filmy, na które ludzie masowo chodzą do kina, w których roi się od różnego rodzaju właśnie takich jarmarcznych zdań, powierzchownych treści, prostoty, żeby nie powiedzieć też i prostactwa, wulgaryzmów. No i tutaj pewnie każdy z Was taki film oglądał. No nie? Nie ma tutaj żadnego, żadnego zapewne żadnego zdziwienia, że taki film był. O zmierzchu kultury pisma mogą świadczyć też reklamy, które sprowadzają się bardzo często do jednego chwytliwego sloganu, niekoniecznie najmądrzejszego. Swego czasu jedna z firm prezentowała slogan reklamowy Wielka Wyprz i elementem tutaj zaskakującym było tak naprawdę dokonanie derywacji wstecznej, czyli obcięcie fragmentu wyrazu i to miało przyciągać uwagę. A zatem lapidarność i taka zaskakująca, takie zaskakujące zachowanie językowe, a w gruncie rzeczy nie ma tutaj żadnej głębi, żadnego jakiegoś ciekawszego sensu. Natomiast jeśli chodzi o moje własne doświadczenia komunikacyjne, to muszę stwierdzić z przykrością, że w pośpiechu i aby nadążyć za stale rosnącymi potrzebami moich najbliższych uczniów na przykład, to zdarza mi się, że odpisuję na komunikatorach internetowych, czasami nie patrząc na to, czy postawiłam jakieś znaki diakrytyczne, albo rzeczywiście starając się stosować jak najbardziej obrazowe wyrazy czy porównania, aby ten tekst napisać szybciej i oczywiście, żeby konkretna treść dotarła jak najszybciej do moich odbiorców. Z przykrością to stwierdzam, proszę Państwa, jest mi bardzo przykro, że czasami ten mój język jest taki niedokoniecznie wyszukany, ale rzecz jasna łączy się to z pośpiechem i tym, że ktoś natychmiast już zaraz pragnie poznać odpowiedź i oczywiście nie chce czekać. Czasami również jestem bardzo zajęta, a ktoś na przykład czuje się obrażony na komunikatorze internetowym, że nie odpowiadam. Zdarzyło mi się, że jeden z moich uczniów śmiał się z drugiego, że mu nie odpowiedziałam, a ja po prostu nie dlatego nie odpowiedziałam, że go ignoruję, tylko dlatego, że naprawdę byłam bardzo zajęta i zaplanowałam, że odpowiem, jak już skończę tamto zajęcie. Okazuje się, że przez moich uczniów jest to traktowane jako swego rodzaju zachowanie negatywne i zaczęli się z niego śmiać, że jemu się nie odpowiada, bo on jest z policji. Także proszę Państwa, tego typu presja, że tak powiem, społeczna i tak dalej, na tą szybkość, na to, że każdy ma w telefonie komunikator internetowy, sprawia, że ten język staje się niechlujny, potoczny, pełen takich emotków i nikt już tak naprawdę nie dba o jego merytoryczność, jego piękną, piękny wygląd. Natomiast jeżeli ktoś się nie zgadza z tą tezą, że mamy zmierzch tej kultury pisma na rzecz tej kultury oralnej, to zawsze może przytoczyć wspaniałe, przecież piękne, pięknym językiem napisane powieści Olgi Tokarczuk. Pozdrawiam wszystkich hejterów Olgi Tokarczuk. Też Was kocham. I oczywiście na przykład też pięknie napisane powieści Szczepana Twardocha. Dalej mamy wspaniałych poetów, na przykład panią Blankę Nowicką. A zatem, moi drodzy, to nie jest tak, proszę, na przykład niektórzy z Was czytają właśnie te nowości książkowe, lektury na poziomie. To nie jest tak, proszę Państwa, że rzeczywiście jest tylko jedna właściwa odpowiedź na takie pytania, bo to jest pytanie rozstrzygnięcie. Wy zawsze możecie zdecydować się na tak albo na nie. No i tutaj, proszę Państwa, jak widzicie, mogłam odwołać się do tego, co jest mi najbliższe, co znam, że tak powiem, nawet z jakiegoś takiego potocznego słyszenia z radia albo z filmu. I naprawdę nie bardzo rozumiem, skąd w Was taka potworna obawa przed tymi tekstami językowymi. Mówię osobiście, jako polonistka, jeżeli już rozłoży się ten tekst na konkretne części, zrozumie się, o czym ten autor mówi, a one są tak dobierane, żebyście mogli zrozumieć, o czym ten autor mówi, to w gruncie rzeczy powołanie się na własne doświadczenie, które każdy ma, i na jakiś tekst kultury, którym może być piosenka, film, sketch kabaretowy, reklama, to jest najbardziej, w moim zdaniu, no nawet najbanalniejsza, yy, najbanalniejszy tekst kultury, o którym można powiedzieć na maturze, ale się świetnie do takiego tematu nadaje. Nie ma się czego bać. O wiele gorzej chyba jest, jak traficie na tekst na maturze takiego zadania, które dotyczy, dotyczy lektury ogwiazdkowanej. Wtedy egzaminator może się odwołać do całości powieści na przykład. Także bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Czy jeszcze są jakieś pytania na ten temat? Dzisiaj nie ma, jesteście zmęczeni po całym tygodniu. Rozumiem, ja też bardzo jestem zmęczona. W związku z tym Was serdecznie jeszcze raz pozdrawiam. Życzę spokojnego weekendu, dużo zdrowia, no i do zobaczenia w niedzielę na kanale Wiedza z Wami.